W myjkach serii K możemy zastosować wiele akcesorii. Najbardziej popularnych z nich będzie Lanca T L A cztery do mycia elewacji, mycia szyb, dysza EcoBoost, szczotka samochodowa z dyszą wyjściową, szczotka obrotowa samochodowa W B sto trzydzieści bądź sto dwadzieścia, wąż do zasysania S H pięć, pianownica bądź Lanca Vario V P sto osiemdziesiąt. Jak również przystawka do mycia kostki bądź też elewacji T pięć bądź T siedem, tak zwany T-Racer. Przedstawiamy Państwu myjkę T siedem plus T-Racer, która ma cztery dysze, dwie główne i dwie dodatkowe. Każdą z dysz możemy uruchomić osobno. Mamy możliwość regulacji docisku dwóch głównych dysz oraz uruchomienie przedniej dyszy. Jeśli myjka ma możliwość podawania chemii, możemy podawać również chemię przez tą przystawkę. Zmiana szybka dyszy. Pokażemy teraz zastosowanie lancy teleskopowej T L A cztery przy myjce K siedem. Sama lanca ma łączną długość trzy i siedem metra. Przegub znajduje się na dwa i dwa metra. Możemy ją łamać dowolnie do, na sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni. Pokażemy teraz montaż do myjki. Urządzenie gotowe jest do działania. Przedstawimy teraz dwa dodatkowe elementy do użycia w myjkach K. Jest to pianownica F J sześć o zbiorniku zero przecinek sześć litra z regulacją gęstości podawanej chemii, regulacją strumienia i wąż zasysający pięciometrowy S H pięć z filtrem, z filtrem i zaworem zwrotnym.
Dyszę EcoBoost użyjemy ze zdjętą końcówką. Końcówka ta służy głównie do mycia samochodu. Wytwarzane na niej jest niższe ciśnienie o większej objętości. Użyjemy pianownicy F J sześć. Użyjemy szczotki W B sto trzydzieści, szczotki obrotowej z wkładem uniwersalnym w tym przypadku. Teraz użyjemy środka Karchera R M sześć sześć siedem do felg. Oczekujemy od jednej do trzech minut dla uzyskania lepszych efektów. Użyjemy teraz szczotki do felg przy użyciu myjki K do czyszczenia dogłębnego. Oto efekt po myciu, y, szczotką do felg i płynem R M sześć sześć siedem. Myślę, że efekt jest widoczny. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka.